Wystartowała Sandra Daszkiewicz w dworku Okuniew na Filipince. Proszę o przygotowanie Tosi Kopacz, Nikoli Lewandowskiej, Aleksandry Ząbek, Sandry Morawskiej.
No to odłóż spokojnie. No, dobra. No. Dobra. Hop, jedziemy dalej. No.
Dawaj, rusz ją, no przecież dasz radę. Już nie poddajemy się.
Poprosimy o doping dla zawodników.
Dobrze.
Dużo lepiej idą im przejazdy, jak są motywowani. Tylko nie za głośno z tymi oklaskami.
Super.
Nie ma tej przeszkody, nie było tamtej przeszkody. Nie. Mała pomarańczowa piłeczka. Dobra, chodź jeszcze raz, chodź jeszcze raz. Nie ma tamtej przeszkody. Chodź, chodź, chodź.
Dawaj, Sandra, dobrze ci idzie, super.
Chodź, chodź. Dobra, nawracamy.
Bardzo ładnie.
Dajesz, spokojnie. Głowa do góry, nie płacz, bo się zdenerwuje Filipinka. Dobrze jest. Wiem. Życie takie jest. Dasz radę. No i brawo, pięknie. Slalom, kochanie, slalom w prawo.
Przygotowuje się Tosia Kopacz, Nikola Lewandowska, Aleksandra Ząbek i Sandra Morawska.
I teraz w kusie, pięknie.
Zapraszamy Tosię Kopacz z Kucykowej Zagrody na Wolterze.
Tam już jest eliminacja, ale możesz dojechać do końca spokojnie. Brawo. Mostek przejechany to się liczy. Nie płacz, płacz nie pomoże.
Dobrze jest.
Filipince. Poproszę o doping zawodniczki.
Dajesz. Filipinka, dajesz. Spokojnie.
Zacznijmy na zawodach. Nigdy w życiu. Raz jak Roxanie bark wypadł.
Łydka. Łydka dajesz.
Poprosimy o doping zawodniczki.
Brawo! Ale może nie, bo ten koń się płoszy. Może
Nie, ona po prostu boi się beczek, bo nie zna czegoś takiego, tak? To no normalne, koń się boi. O, poszła. Pięknie.
Chyba mam ona skacze też 40 i 50 też? Tylko 40.
Bo wiesz co, bo ja widzę, że Kornela to ma ochotę.
Tak. Kornelia, ale ja nie wiem.
Dobrze.
Trenować w domu i wtedy na zawodach można
się przygotować dopiero, nie?
Ale co? Skakać na Tosia, weź go tam troszkę na dobra?
Super, o to chodzi. Tak jest. Na przeszkodę.
Zawodników.
Patrzysz na przeszkodę.
Cześć, wyjechaliście? Aha. Aha, dobra, i jak tam? Wszystko w porządku? Nie, co ty, u nas jeszcze WKKW, ale Kornela pięknie pojechała mi na Piperze i na Hansie. WKKW. No, tak, WKKW i to takie kurde, wiesz, gdzie deski leżą, przeszkoda jest zrobiona z słomy, belek siana. No, wszystko skoczyła. A wiesz, która jest Roxana? Wiecie, która jest Roxana? Ostatecznie? Ojej, okej. Dobra. Dobra, dobra. No, to my tutaj lecimy dalej. No.
Podasz mi tu górą, ja je wezmę dalej, dobra? Poczekaj spokojnie.
Tak.
Brawo!